Witajcie. No, znajduję się w Cieszynie na zajezdni Z G K, czyli Zakładu Gospodarki Komunalnej w Cieszynie. I aktualnie jestem w Jelczu M sto dwadzieścia pięć M Dana, czyli ostatnim istniejącym, e, ostatnio istniejącej Danie. Udało mi się uratować przed złomem, także dosłownie za chwilę odpalam i startuję nią do Rzeszowa, także e, zaraz zobaczycie mnie za kierownicą. Dobra, jesteśmy. Cieszyn, ulica Słowicza, zajezdnia Z G K, Jelcz M sto dwadzieścia pięć M Dana. I wyjeżdżamy po raz ostatni z terenu zajezdni. Także pamiętajcie, marzenia się nie spełniają, marzenia się spełnia, realizuje. Moim marzeniem było przejechać się Daną i to też właśnie czynię. Dobra, startujemy.
Jedzie to jako tako?
Tak.
Takim tempem to my daleko nie zajedziemy.
Ej, dobra, czekajcie jeszcze sekundę, cicho.
Wiesz,
Cicho.
Dobra, cicho. To co? Jak to widzisz?
dziewięćset osiem tysięcy, prawie dziewięćset dziewięć, dwadzieścia pięć lat służby, czego ostatnie dwa lata przestała.
Trochę tak ciężko jechać pojazdem ze świadomością, że został, ostał się jeden jedyny na świecie. No ale cóż, najważniejsze, że marzenie zostało zrealizowane, czyli przejażdżka Danutą i to akurat tą konkretną. Na krzyżówce w prawo, nie?
Eee, w lewo.
Lewo, a dobra, dobra. Zaraz się ułoży, to jest normalne. W Vecto też to było, że jak się go odpaliło, chwilę posyczało, później przestawało. O, retarder działa, to najważniejsze.
Zobaczę na górkę, to będzie fajnie lata. Pierwsza taka. Nie, w ogóle jeszcze na temat. Chodzi naprawdę
Inaczej niż tak sterowany
zawsze tak chodził, czy to trzeba się nauczyć?
Bo ostatni rok przecież nie zachodził. Tak to w miarę okej. Ale zazwyczaj zawsze tak sterowała. dwadzieścia cztery.
Ech.
Okej.
Już się rozeszło, że autobus jedzie do Rzeszowa. Doszły do mnie słuchy nawet z Bielsko-Białej. Wczoraj dostałem zapytanie, czy kupiłem dane. Oczywiście przemilczałem temat. No jest, jest ciekawie, muszę wam powiedzieć. Nagram tylko kawałek trasy, nie zamierzam tutaj nagrywać całości, bo jest jednak spory odcinek, także kawalątek na pewno nagram. Ale na razie jedziemy zatankować i kupić etola, bo bez tego ani rusz.
O, jedzie sto siedemdziesiąt sześć właśnie.
Sześć.
Tak, po Cieszynie autobusem jeszcze nie jeździłem, także zawsze jestem pierwszy raz.
To był kierowca, który jeździ tutaj trzydzieści lat.
A, czyli jeszcze pamięta czas, kiedy Dana była dostarczona, nie? Bo Dany zostały dostarczone w dziewięćdziesiątym dziewiątym chyba i dwutysięcznym.
Tak.
Także sto pięćdziesiąt siedem to była pierwsza Danka. sto pięćdziesiąt sześć to był D A B. Do tej pory nie wiadomo, co to było sto pięćdziesiąt pięć, tak?
Piotrze, e, wrzucać już na grupę mogę, jak jedziemy?
Nagrywam. No, możesz jeszcze chwilę poczekać, tu jedziemy na stację, to yy, drugi zjazd, nie?
Drugi.
No. Coś tam już z tego Cieszyna kojarzę. Tak, to syczenie, nie wiem, czy tutaj wspomniałem, ale jest to kwestia dźwigni hamulca postojowego, która czasem jak się o, już mniej syczy, także zaraz powinno się pewnie ułożyć.
Na rondzie pierwszy zjazd.
A, bo tu też rondo. Chyba żebyśmy na tego, co tu jest Shell, Circle, to tutaj koło tej wielkiej dziury.
Tu jest Circle K.
Może na Circla zajedźmy i nie będzie stresu, nie?
To mogę wysyłać na grupę Rzeszowską?
Proszę?
Rzeszowską grupę mogę wysyłać?
A kupisz tu S G?
Nie, no ale zatankujemy przynajmniej, nie?
No dobra, no to możesz. A co tu się leje?
No olej napędowy, a co?
A.
Przecież nie L P G.
Się ludzie patrzą. <laughs> Zabytek!
No wiesz, nie codziennie autobus Z G K zajeżdża na stację do tankowania, także.
No właśnie.
Ale to tu chyba pod tir.
A gdzie jest tir?
No tu, na pierwszym.
Eee, dobra, faktycznie. Będzie szybciej.
Bo nie wiem, co tu to Volvo robi.
No to wiesz, Volvo pewnie pali jak smok, to jak tir, nie?
No to racja.
Dobra, wracamy za chwilę. Dobra, Danuta zatankowana. Jedziemy dalej. Ale nie?
No. No nie wiem właśnie. Chyba prosto. Na krzesłówki na krzesłówkę na maszyna. Co? Na jedziemy na krzesłówkę albo na krzesłówkę też na maszyna. No na pewno prosto.
Yy, sprawa jest taka, żeby wsiąść z tyłu.
No.
O, będą ludzie na przystanku siadać.
No.
Żeby nikogo, żeby nikogo nie było.
No.
No, to ogarniemy.
To tak
Robimy pranka?
Dawaj.
Otwórz drzwi.
A nie, ci nie będą chcieli wsiadać, to bardziej e, dalej.
Dawaj, dawaj.
Przy McDonaldzie można stanąć.
Nie, no nie będziemy sobie jaj robić.
Czekaj, która jest godzina? Ej, to tu za niedługo... Czekaj.
Prosto.
Czekaj, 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 jeszcze może tak. Nie, tutaj po lewej jest nowy elektryk teraz, będziemy się z nim mijać, on teraz zwiedza starostwo.
No.
W stronę Hażlacha?
No. Po lewej tu będzie.
Jest.
Stara, starostwo Liburnia.
Tak.
Ale machał. A to też jest jakiś rodzaj miłośnika.
Macho, macho.
No, on na wszystkich grupach Solarisa, fan klub.
No.
No. Ma zdjęcie profilowe z y, ogórkiem.
Uuu.
Ale tego nie wyciągnąłem.
Lusterka masz dobrze?
Tak, lusterka są ideolo.
O, babka już do nas chce wsiadać.
Gdzie? A.
<laughs> Bo będzie już dwadzieścia dwa.
Wyświetlacz ukradli, panie. Panie, tak się nie robi.
Robisz tego pranka?
Nie, nie będę robił. Ale że taborowego nie zeskrobali?
A po co?
Z tyłu nie ma. Skrobany jest. siedem zostało po opisie.
A tablicę, tablicę zdjęli, a ta w środku jeszcze jest.
No.
No.
Piotrze?
No.
Ciągle nagrywasz?
Tak. A co?
Do, do której? Do, do kiedy?
Nie, jeszcze kawałek, żeby wyjechać z Cieszyna i później jak wjeżdżamy do Rzeszowa. Nie będę nagrywał, bo to raczej chodzi o to, że z Cieszyna jeszcze nagrania nie mam jako kierowca, więc...
To i tak będziemy timelapse, nie?
Proszę?
Timelapse będziesz miał, nie?
Nie, to będzie normalnie, no to coś tam gadam, natomiast timelapsy później może pomyślimy coś, nie?
A.
Zobaczymy.
Ale ona dawno tu nie jechała.
Ja to zamknę.
Byle czym zamkniesz.
O. Korony czeskie zawsze polskie.
Tak.
Zostajemy na Węgielnej i pod elektrykiem.
Tak jest, to lepiej niż w środku. Bo jedne są żółte, drugie są czarne.
Tylko z innej dany.
Tak, tu masz McDonald's, tam jest mall.
No widzę.
To na mola nie możesz wjechać, bo nie wykręci.
No jak ciężarówki wjeżdżają?
To to sobie... Nie wiem.
A jakbym się na rondzie, bo tam rondo widzę jest, nie?
No.
A jakbym się na rondzie obrócił, to nie wyjadę?
Znaczy to teraz możesz wjechać, ale tam musisz stację całą objechać. Będzie ciężko.
No to wjadę, no to słuchaj, a później stąd, stamtąd wyjadę tędy, nie?
Chyba że górą wyjedziesz, ale tam też ciężko. Rób ta co chce ta.
Dobra, damy radę, co bym. Jak ja nie dam rady, to kto ma dać?
No.
O.
Możesz...
Aha.
No tu musisz stację objechać dookoła.
No ale to nie objadę, tylko w razie czego musiałbym tu zawracać.
No.
To jest trzy i pół tony, albo wiesz, nic, staniemy tu. Mimo to, że jest zakaz, no bo nic innego nie zrobimy.
No na sekundę wyjdziesz, nic się nikomu nie stanie.
No.
My tu jesteśmy.
To jest Katowicka, tak?
Tak.
Tak, tak, tak.
No bo muszę etola kupić. Dobra, wracamy za chwilę.